Dzień dobry, witam w ten weekendowy poranek. Dzisiejsze spotkanie chciałabym poświęcić czerwieni. Jak wiecie z filmików, czerwony jest to ulubiony kolor mojego męża, dlatego staram się go wprowadzać w swoje różne aranżacje. Planując rabaty, planując nasadzenia, kierujemy się w nich bardzo często no, naszym gustem, tak? To, co się nam podoba, dobieramy różną, różną wysokość roślin, fakturę liści, ale kolor na rabacie, no umówmy się, gra główne skrzypce. U nas jest bardzo dużo aranżacji właśnie z odcieniem czerwonego w różnych tonacjach i łączę go bądź też z kolorem kontrastującym, na przykład limonkowym bądź żółtym, ale możemy też planować te aranżacje w różnych tonacjach danego koloru, czyli różnych tonacjach czerwieni i zawsze to będzie wyglądało dobrze. Zapraszam. Pierwszą z rabat, jaką sobie omówimy, na której zdecydowanie dominującym kolorem jest czerwony, jest rabata na przedogródku. Tutaj niebywałym jej walorem i najładniej rzucającym się w oczy jest kielichowiec wonny. Nazwę oczywiście podpiszę. Jest to krzew, który skradł moje serce już kilka lat temu. Wypatrzyłam go sobie w arboretum w Wojsławicach w Niemczy. Zdobią go piękne, żywozielone listki o takiej błyszczącej, pięknej fakturze i kwiaty, które mają takie wybarwienie ciemnoczerwone, bordowe. Tu w pełnym rozkwicie, tu dopiero w pąkach. Krzew nie jest ten wymagający, jeżeli chodzi o opiekę nad nim. Rośnie u nas tu bezproblemowo i już takie większe okazy nie przemarzają. Cieszą co roku. Jeżeli chodzi o cięcie, to wymagają jedynie cięcia sanitarnego. Jeżeli widzimy, że gdzieś e, mamy wybujałe gałęzie, czy gdzieś nam e, ten krzew wchodzi na inne rośliny, bądź też jakieś gałęzie nie wyglądają zdrowo. Pięknie pachnie. Cóż chcieć więcej. Ku przodowi kielichowce podsadziłam azaliami. Mamy tutaj dwie odmiany azalii. Jest to rubinetta i maruszka. Zdecydowanie różnią się pokrojem, ale kolorystyką świetnie nawiązują do mojego założenia, które sobie tutaj stworzyłam. Tak? Kolor nie jest taki mm, idealnie czerwony. Jest to taka czerwień pomieszana z różem. Widać różnicę w pokroju obu tych azalii. Tutaj praktycznie nie widzimy liści. Teraz dominują przede wszystkim kwiaty. Są bardzo, bardzo gęsto upakowane. Tutaj pokrój tej azalii jest zdecydowanie inny. Widzimy kwiaty poprzeplatane z zielonymi listkami, ale kolor jest bardzo zbliżony. Mam tu posadzone po trzy sztuki tu przed samym kielichowcem i tutaj również trzy sztuki znalazły swoje miejsce. Tłem dla azalii są pięknie rosnące hosty, tworzące taki niejako szpaler, jakby takie wejście tutaj wzdłuż schodów. Wygląda to naprawdę fajnie. Mimo iż to jest mocne słońce, hosty te radzą sobie bardzo fajnie. Między hostami a azaliami mam posadzone trzy e, hortensje ogrodowe w odcieniach również czerwonych, a sadziłam je jeszcze mając nadzieję, że kiedyś doczekam się kwiatów. Jednakże wiem, że w, tutaj na naszym terenie, kiedy te przymrozki są dość długo, jakby hortensje ogrodowe kwitnące na pędach zeszłorocznych nie mają tu racji bytów i tak naprawdę e, hortensje rosną te, tutaj pięć lat i doczekałam się jednego kwiatka na jednym krzaczku, więc to nie jest rozwiązanie dla mnie. Zdecydowanie wymienię je w tym roku na hortensje bukietowe, zachowując oczywiście tu kolorystykę, czyli wybiorę sobie odmianę, która przebarwia się na czerwono, tak żeby utrzymać całą tą rabatę w jednej takiej tonacji kolorystycznej. Miejsce tutaj znalazły także dwie piwonie w odcieniach również czerwonych. Pięknie już w rozkwicie, pięknie pachnące. Piwonie te dosadziłam w zeszłym roku na początku sezonu. Karpel zakupiłam u pani Moniki w Peony Max i jestem nimi zachwycona. Mam tutaj dwie odmiany. Tutaj Red Charm. Spójrzmy na budowę samej główki. Napakowany środek, otoczony takim wianuszkiem z pojedynczych płatków, wybarwiony na taki krwisto-czerwony odcień. Pięknie kwitnie, bardzo cieszy. Druga odmiana jest to Red Grace, zupełnie inna budowa główki, proszę spojrzeć, tak, napakowana płatkami, bordowa, taka bardzo ciemna czerwień.
Jest taka kulista ta główka. O, w ten sposób wygląda i jest naprawdę pięknie pachnąca. Zawsze byłam zrażona do sadzenia piwonii. Kupowałam karpy, one mi nie kwitły, były same liście. A odkąd zaczęłam kupować piwonie od pani Moniki, stwierdzam, że uprawa piwonii wcale nie jest taka trudna i naprawdę może bardzo cieszyć. Filmik o piwoniach kupionych w Ponymax na pewno powstanie. Bardzo lubię wprowadzać na rabaty trawę Red Baron. Jest ona naprawdę bardzo atrakcyjna i możemy ją komponować w wszelaki sposób. Tutaj jest połączona z hostą o takich drobnych liściach, z rozchodnikiem, który na razie nas tutaj cieszy tylko z liści. Tak, tu jest kępka powtórzona. Obwódką dla niej jest bylina, konwalinik, nazywana tylko czarną trawką, ale jest to bylina. I tu ku przodowi wprowadzone jeszcze żurawki w takich właśnie kolorach również bordowych, połączona z hostą i konwalnikiem. I tak tu biegnie przez całą długość rabaty. Żagwin, który cieszył nas wczesną wiosną, również był w takim odcieniu różowo-fioletowym. To jest odmiana Burgundii. Tu jeszcze nie kwitnący, ale już w pąkach powojnik Westerplatte. Tutaj go sobie posadziłam przy barierce. Jak zakwitnie, na pewno się nim pochwalę. Na rabacie tej nie mogło oczywiście zabraknąć też róży. Mam tutaj róże w dwóch odmianach. Tutaj z przodu posadzona jest róża Nostalgia w dwóch sztukach, a idąc tu ku centralnej części rabaty mamy dwie róże Nobles. Na razie zbierają się dopiero w pąkach, ale na pewno będą cieszyć. Tu przy samych schodach mam posadzone iglaki. Bardzo mało mówię zwykle o iglakach, gdyż nie są to moje ulubione rośliny, ale na pewno zapewniają ono, one piękną zieleń przez wszystkie miesiące w roku. Tak wygląda całość. Tu gdzieniegdzie oczywiście znalazły się jeszcze elementy żółte, tutaj w postaci y, trawy Hakonechloe. Także całość wygląda, myślę, naprawdę fajnie.
Na naszym przedogródku mamy jeszcze dwie rabaty zaplanowane po obu stronach wejścia, czyli po obu stronach bramki. I również tutaj znalazły się elementy kolorystyczne właśnie czerwieni w różnych odcieniach bordo, bądź też takiej żywo-czerwonej, jak tu widoczna z azalii. Mamy tu dwie krzewuszki w odmianie takiej ciemnolistnej, ale kwitnącej właśnie na taką czerwień. Może troszkę idącą w kolorze purpury wraz z rozwojem, rozwinięciem kwiatków. Drugim elementem czerwonym są tutaj jarzmianki. Są to jarzmianki w odmianie Moulin Rouge i są one zdecydowanie wyższe w porównaniu do tych, które mam w innych częściach ogrodu. Tutaj nasadzenia symetryczne wokół róży Belle Rives. Jest to róża francuska i mamy tutaj, o właśnie, powtórzone nasadzenia szałwi karadonny i jarzmianki. Ku przodowi na czerwono wybarwiona azalia maruszka. Na rabacie po prawej stronie, czyli naprzeciwko naszej czerwonej rabaty, mamy powtórzone znowu krzewuszki tym ciemnym, z tym ciemnym ulistnieniem, nasadzenia jarzmianek. Jakąś harmonię i symetrię chciałam tutaj na tym przedogródku mieć. Azalie posadzone tutaj są jednak bardziej w takich, w takim odcieniu jasnego różu. Drugą rabatą, którą chciałam Wam pokazać, yy, prezentując właśnie kolor czerwony w różnym towarzystwie, jest ta rabata, taki zakątek, który tutaj stworzyłam sobie za garażem. Warunki tutaj mam dwojakie. Więcej cienia tu za samym garażem i tutaj więcej słońca przy samej ławeczce. I pójdziemy sobie może od tej rabaty, która ma więcej cienia. Zdecydowanym elementem czerwonym na tej części jest berberys w odmianie Ruby Star. On tutaj jest takim wykrzyknikiem, takim elementem przykuwającym wzrok. Otoczony jest on roślinami z ulistnieniem takim złotym, limonkowym, a więc w jego towarzystwie znalazły się tutaj hosty, o takich okrągłych, żółtych listkach, a ku tyłowi takie drobniejsze listki wybarwione bardziej taką żółć z zielenią, prawda? Widzimy różnicę, gdzie tutaj mamy przewagę żółtego, a tutaj taki żółto-zielony. Hosty idą tutaj dalej. Tu mamy przepiękną Dancing Queen i znowu miniaturę, ale o listkach okrągłych. Za berberysami mamy tawułkę w odmianie Color Flash i góruje nad nimi przepiękna krzewuszka w odmianie Aurea. Liście żółte, obwódka taka czerwona i kwiaty, które będą kwitnąć piękną czerwienią. Poszerzymy perspektywę. Tak ta kompozycja się prezentuje. Tu z kolei powtórzony Red Baron, czyli znowu idziemy w elementy czerwone i kończymy tą kompozycję brzozą karłowatą w odmianie Golden Treasure i powtórzona Imperata. Tu w koronie krzewuszki rośnie epimedium czerwone, czyli Epimedium rubrum. Piękne listki nawiązujące kolorystyką, którą sobie tu obrałam. Tu widzimy już wstającą krokosmię, która również będzie kwitła na czerwono. I tu już przechodzimy do różaneczników. Ogólnie na ogrodzie rododendrony kwitną mi bardzo źle. Znaczy kwitną, w ogóle żyć nie chcą. To, że tutaj mam trzy sztuki, które nie dość, że mi przeżyły i jeszcze chcą kwitnąć, to jest naprawdę <laughs> moje wielkie szczęście. Tutaj e, różanecznik podsadzony tawułkami. Jest to rabata, a, którą w tym roku troszkę sobie poszerzyłam, a wprowadzając w jej centrum misę z kortenu, którą podpatrzyłam sobie u pani Danusi. Niewiele o tej rabacie mówiłam, dlatego że jest to nowa rabata, nowe nasadzenia i nie wygląda ona jeszcze tak, jakbym chciała Wam ją zaprezentować, także tylko jakieś tutaj takie wspomnienie, tylko zajawka o tym. W każdym razie, wracając do naszej kompozycji, Różanecznik podsadzony jest takim szpalerem e, tawułek w różnych odcieniach. Jeszcze nie kwitną, dlatego na razie tutaj cieszą nas głównie ze swojego różnorakiego ulistnienia od wybarwionych na zielono. Tutaj poprzez ten znowu color flash, czyli znowu ta kolorystyka się będzie zmieniała. Mamy tu jeszcze siostrę Teresę, także tutaj naprawdę wiele się dzieje, ale o tym na pewno powiemy sobie później, kiedy będzie kwitła. Tu mamy trzy e, sztuki e, azalii, nazwę podpiszę i idziemy ku następnemu różanecznikowi. I między nimi turzyca zwisła. Tu różanecznik w towarzystwie przywrotnika, zielonej Hakonechloe i tu w nawiązaniu czerwony orlik. I łapiąc rabatę z dalszej perspektywy, prezentuje się ona tak. Czyli widzimy, że kolor czerwony jest zdecydowanie kolorem dominującym, takim wykrzyknikiem, tu połączony na zasadzie kontrastu z takim żółtym, limonkowym. Przygasza go troszkę zieleń i wygląda, myślę, to dość atrakcyjnie. Zakątek ten ma także tutaj miejsce wypoczynkowe w postaci ławeczki i ławeczkę tą obrasta powojnik w pięknie wybarwiony właśnie bordowym odcieniu. Muszę go tu sobie trochę przywiązać, żeby móc korzystać z tej ławki, bo na razie widzę, że on sobie tutaj pięknie wypoczywa. Jest to odmiana Niob. Obok dosadzony dereń Koisa w odmianie Satomi. Liście również się wybarwiają ładnie w odcieniach idących ku czerwieni, ale kwiatki dopiero się pokazują. Na razie są takie blado-różowe, wybarwią się w odcienie takiego różu i całość kompozycji zamknięta przez pęcherznicę. Tą część rabaty tworzy kompozycja rozchodnika i jarzmianki. Podpatrzyłam ją sobie na którymś odcinku Gardener's World i tutaj połączyłam pięknie wybarwioną bordową jarzmiankę z rozchodnikiem, którego liście w tej chwili utrzymują się w takiej kolorystyce właśnie czerwieni. O.
Tutaj między tą bordową jarzmianką posadzone są jarzmianki również w innych kolorach, ale w tej chwili bordowy dominuje. I spójrzmy na tą rabatę. Tu obok obelisku kolor bordowy zapewnia nam perukowiec w odmianie Royal Purple. Podsadzony jest on żeleźniakiem. Jest to żeleźniak Russella, który w tym roku w końcu mi zakwitnie. Będzie miał on piękne, żółto wybarwione kwiaty, więc na tle purpury, tego bordo, może tak bardziej bordo perukowca, będzie się tu prezentował naprawdę pięknie. Wzdłuż oranżerii mam posadzonego penstemona, który w tej chwili cieszy nas przede wszystkim z liści. Jest to roślina, która osiąga naprawdę bardzo duże rozmiary i wygląda tu naprawdę fajnie. Posadzone są koło niej czosnki w białym kolorze. Kwitnąć będzie ono na taki biało-różowy, więc jakby miało być to niejako w nawiązaniu. Nie wiem, czy w tym roku uda mi się tą kompozycję złapać, gdyż penstemon będzie kwitł później niż w zeszłym roku. Ku przodowi kompozycję tą zamyka kocimiętka i szałwia Love and Wishes. I na koniec naszego spotkania chluba mojego męża, klon palmowy Atropurpureum, tutaj posadzony w donicy w kompozycji z powojnikiem i różą pnącą. Drugi okaz przy oczku, radzący sobie równie dobrze jak ten w donicy. Młodsza odmiana, troszkę inny pokrój. Bardzo dziękuję Wam za dzisiaj. Mam nadzieję, że zachęciłam Was chociaż troszkę do wprowadzenia czerwieni do Waszych ogrodów. Cieszmy się swoimi ogrodami. Pozdrawiam. Pa.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again.